To był e, bardzo ładny młody człowiek, i, e, który pobrał ślub z tą dziewczyną. No i nie wiadomo, co się będzie dalej i, i jaki los nas.
Сейчас. Замана цуцаро, Сакира, Закаина вылтусо, Алиочухена, Ахунам цаха, Сакира боги, Хайгара,
To idź zamknij żaluzję. Idź zamknij żaluzję.
Nasi goście proszą, żeby ktoś zaprezentował jeden taniec, więc tak ad hoc, bez przygotowania. Pani Krysia Wiśniewska została poproszona i Lucjan, i będzie to tango. Tak, Lucjan? To będzie tango, natomiast jeżeli my przygotowujemy jaką część artystyczną, to my naszych gości zaprosimy, żeby to w pełnej gali pokazać, tak jak oni nam pokazali. Bo wy pokazaliście piękny swój taniec narodowy w strojach. My też mamy takie, musicie wiedzieć. Tutaj w Łomży u nas w naszym klubie seniora preferujemy taniec kurpiowski. Ale dzisiaj go nie będzie. Dziś będzie też narodowy taniec. Lucuś, co zatańczycie?
Co zagra muzyka? Pokażemy różne. Co zagra muzyka, to
Dwa kawałki, dwa kawałki, bo poczęstunek i herbata, i kawa stygnie, ok?
Krysia, Krysia. No tak, no chodź. Trzymaj trochę.
Szanowni, szanowni goście, pan Lucjan Czartoryjski i pani Krysia Wiśniewska zaprezentowali Państwu kolejny taniec, który nosił nazwę walc. Piękny taniec i, i kujawiak piękny taniec, i walc piękny taniec. Teraz, drodzy Państwo, zniecierpliwieni na pewno Państwo i nasi seniorzy, zapraszamy do poczęstunku. Potrawa, ta bułeczka, ja tak ją nazwę po naszemu, nazywa się pustuszka. Czyli Państwo przygotowali nam pustuszki, a mnie przypomina to racuszka. Po prostu. To jest jedna, z, to jest jedna potrawa, a czekają na Państwa jeszcze inne. Zapraszam serdecznie do wzięcia sobie takiej pustuszki. Drodzy Państwo, to jest chleb wykonany przez panie Czeczenki, zgodnie z ich zwyczajem. No, przyznam, że odbiega od wyglądu naszego pieczywa. I zwyczajem w Czeczenii jest też fakt taki, że nie kroi się chleba, tylko się łamie. W związku z tym ja przekażę paniom Czeczenkom chleb w takiej postaci, jaki jest, a one zdecydują, czy dostosują się i pokroją, czy po prostu każdy z nas podejdzie i... Drodzy goście, drodzy Państwo, my wszyscy chcieliśmy Państwu bardzo serdecznie podziękować za to, że poświęciliście dużo czasu dla nas, za to, że przybliżyliście nam waszą kulturę narodową, że mogliśmy skorzystać kilka propozycji posiłków i co bardzo ważne, wasz chleb zniknął. To jest bardzo ważne.
To jest najważniejsze. Bardzo Wam dziękujemy za szczere chęci, za to, że Panie przyszłyście do nas, za to, za to, że młodzież pięknie zatańczyła, że Pan cudnie zaśpiewał i zagrał. Wydaje mi się, że my ze swojej strony przygotujemy, przygotujemy się do przyjęcia Was, może, drodzy Państwo, ale to Wy będziecie siedzieć, a my się będziemy prezentować. Bo rozumiem też, że my poznaliśmy Wasze zwyczaje, a może, jeśli Państwo zechcecie, może zechcecie poznać. Drodzy Państwo, prosiłabym, żebyście gromkimi brawami podziękowali naszym gościom za całokształt.
My ze swojej strony bardzo dziękujemy za ten spokój, za te lepsze dni, które znaleźliśmy po swoich przeżyciach w swoim kraju, w waszym państwie. Wiemy, że wszystko to dla nas zdobyliście też wy. Nie było was, nie było waszych rodziców, nie byłoby wolnego państwa, do którego my mogliby przyjechać. Dziękujemy wam, dziękujemy wam od serca.
A teraz, a teraz zapraszam do Poleczki.